Cześć, jestem Perez, a to mój kanał Szafirowe Szkiełko. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. I dzisiaj mamy, tak, znowu może nie było wyjazdowo, bo to się odbyło w Warszawie, ale Polpora zaprosiła mnie na premierę swojego zegarka, zegarka Flamingi. No i muszę Wam powiedzieć, że naprawdę robi to wrażenie. Oprócz samego eventu, które naprawdę zrobiło na mnie wrażenie, to jeszcze sam zegarek, ale może od początku. Pierwsza sprawa. Przyszedłem za wcześnie. Tak, przyszedłem za wcześnie i siedziałem sobie w łazienkach tak z pół godzinki, żeby nie było, że jestem... No za wcześnie wyszedłem z roboty i no, siedziałem w parku i czekałem. Park jest przepięknym miejscem, jeszcze sobie znalazłem taką miejscóweczkę przy jeziorku. Było piękne słoneczko, czyli sobie tak posiedziałem, popstrykałem zegarek. No, jak już się zbliżyła godzina chyba 18, to było spotkanie na 18, no to sobie pospacerowałem do Belvedere. Tak, odbywało się to właśnie w restauracji Belvedere w Łazienkach. No i przyszedłem, lampeczka szampana, hyc, hyc, hyc. Taki był w miarę luźny klimat. No i co? No i tak sobie przyszedłem, tam znalazłem swoje miejsce, bo siedziałem przy stoliku, przy samej scenie. Można powiedzieć, że takie VIP-owskie miejsce. Razem z, co się później okazało, to był stolik właśnie dla social mediów, dla różnego rodzaju właśnie influencerów. Także tak, poznałem sporo osób, także sporo się okazało, że było z Instagrama. Ja nie wiedziałem, że Instagram ma taką właśnie teraz, można powiedzieć, moc, ale no... A przy okazji, moi drodzy, gdzieś tu się pojawi jakiś odnośnik, zapraszam do mojego Instagrama, bo ja mam Instagrama i tam staram się wrzucać. No, nie spamuję, ale staram się wrzucać dosyć często zdjęcia zegareczków. No i co? No i poznałem bardzo fajnych, ciekawych ludzi, ale zanim ja ich poznałem właśnie, no tam się trochę pokręciłem, tam pięknie grała pani na harfie, były piękne, okrągłe stoły, pięknie przystrojone, no i była scena. No i w pewnym momencie, jak tam sobie oglądałem, bo tam była też taka gablotka z zegarkami właśnie Polpory, sobie takie nagrywałem, nagle słyszę głos. Głos dosyć znajomy, był to Szymon Hołownia.
Bo zaczynamy nasz wieczór. Wieczór, jak doskonale Państwo wiedzą, poświęcony premierze nowego zegarka, nowego modelu zegarka firmy Polpora, zielonogórskiej manufaktury, która od wielu lat, jak na standardy naszej młodej Polski, bo jest najstarszą po przełomie, po zmianie 89 roku firmą nieprzerwanie, marką nieprzerwanie produkującą polskie zegarki w Polsce, z czego się tylko polskiego da. No czasem trzeba się podeprzeć myślą techniczną I wykonaniem innych sąsiadów na przykład.
No i Szymon Hołownia prowadził cały ten event. Tam sobie nawet rzucił taki żarcik, że jego wyższy kolega nie był dostępny.
Ja jestem tylko wynajętym konferencjerem w zastępstwie mojego dużego kolegi i wielu innych sławnych kolegów, którzy po prostu nie mieli terminów, więc posiłkowano się mną.
Takie śmieszki, chiszki, ale bardzo sympatycznie. No i zaprosił on właśnie na prezentację tego zegarka. Prowadziła ją Ola. Ola chyba jest córką właśnie właściciela, obecnego właściciela Polpory. No i zrobiło na mnie wrażenie, że Ola naprawdę dokładnie wszystko wiedziała a propos tego zegarka, czyli tak było czuć, że brała udział w całym tym, no bo można się nauczyć czegoś, ale tutaj tak czuć było, że rzeczywiście brała udział w tym całym procesie, czy przygotowywania samego zegarka, czy właśnie projektowania i tak dalej. No i bardzo ładnie poprowadziła całą prezentację, informując wszystkich o właśnie takich rzeczach jak szafirowe szkło w zegarku, złota luneta
Zastosowaliśmy bezel wykonany z 18-karatowego złota. Waga tego bezla to jest około 9 gramów. Zegarek jest limitowany do 50 egzemplarzy.
i w środku znajduje się mechanizm.
Który napędza, który jest sercem tego zegarka, jest to Sellita SW 200 z czarnym wachnikiem, specjalnie zdobionym logo Polpory i złotymi napisami, które jakby widać też szlify genewskie, wężowe, czyli bogate zdobienie mechanizmu, również niebieskie śrubki. Także dodatkowo jest to system, ten mechanizm jest wyposażony w system antywstrząsowy Incabloc, a osadzony jest na 26 kamieniach.
Oczywiście jest koperta z stali nierdzewnej 316L.
Średnica koperty to są 30-35 mm. Koperta jest połączona w stali szlachetnej oraz z 18-karatowym złocie, które znajdziemy właśnie w bezlu.
Od spodu mamy dekiel, który jest przeszklony.
I również dekiel jest zdobiony, jak również przeszklony, czyli wyposażony jest w szkło szafirowe, które pozwala nam oglądać serce mechanizmu, jak pracuje, czyli właśnie ten mechanizm SW200.
Właśnie takie witrażowe, można powiedzieć, wskazóweczki.
Wskazówki. Specjalnie dobieraliśmy odpowiedni kształt wskazówek, aby nie były zbyt proste, zbyt ostro ciosane, tylko idealnie odwzorowywały tę linearną, płynną gładkość linii, która widoczna jest właśnie w projekcie tarczy Flamingi.
No i sama tarcza.
Na początek, mówiąc o samej tarczy zegarka, tarcza jest też wykonana z 18-karatowego złota. Złoto jest materiałem szlachetnym oczywiście, natomiast by samo złoto było odpowiednim materiałem do pracy z emaliami, musi być ono odpowiednio przygotowane. Czyli cała tarcza w tym zegarku od blachy złotej wykonana jest w Polsce.
I od tego właśnie byśmy mogli zacząć, iż bazą metalową tej tarczy jest 18-karatowe złoto przygotowywane w Krakowie, specjalnie właśnie pod prace emalierskie. Średnia masa złotej tarczy wynosi około 6 gram. Szczegóły liczbowe wolę się spojrzeć, żeby nie skłamać. 41 żłobków tworzy ramy projektu. Czyli to są żłobki, które muszą mieć odpowiednią głębokość, szerokość, by wydobyć odpowiednie nasycenie kolorów. W tym projekcie znajduje się również 12 indeksów godzinowych, które później zostają osadzone diamentami o szlifie brylantowym. Mówiąc o samej bazie metalowej, czyli o tej podstawie żłobkowej, 4 dni robocze jest to czas potrzebny na wykonanie samej podstawy tarczy, czyli przygotowanie złota, podstawy metalowej, jak później również obrobienie jej w kolejnych warstwach, by stworzyły się wymagane pod emalię żłobki.
Wyrzeźbiony jest właśnie cały wzór, zostawiając takie właśnie ranty i przestrzeń między tymi rantami jest wypełniana właśnie emalią. Tak, Ola przedstawiła panią Ewę, która ogólnie to jest bardzo znana na całym świecie ze swojej właśnie takiej sztuki emalierskiej. I właśnie, że pani Ewa przygotowywała tę tarczę.
I kolor. Wymagający element, tak naprawdę najbardziej wymagający element. <clears throat> Jest z nami pani Ewa, którą też serdecznie witamy i chciałabym, żebyście Państwo również mieli zaszczyt poznać naszą twórczynię tej tarczy, pani Ewa. I właśnie dzięki niej udało nam się stworzyć ten wspaniały projekt i doceńmy naprawdę kunszt i jakby nakład pracy niezbędny do przygotowania tej tarczy. Uzyskanie takiego nasycenia kolorów, jakie mamy właśnie w tej tarczy, czyli w zegarku Flamingi, wymaga 14 dni roboczych pracy, czyli kilkunastu co najmniej wypałów, aby uzyskać odpowiednie nasycenie kolorów. W tej tarczy znajdują się 34 kolory emalii. To nie jest, że 6 kolorów i tylko sobie jak w kolorowance <laughs> kolorujemy, tylko jest to niestety dużo, dużo więcej i dużo bardziej wymagające. Aby uzyskać te kolory, wymagane jest wykonanie 18 wypałów w piecu o temperaturze uśredniając 800 stopni, ponieważ ten przedział jest większy, jedne emalie wymagają wyższej temperatury, inne niższej. Zastosowaliśmy 4 rodzaje emalii, to są semitransparentne, transparentne, opakowe i semiopakowe, czyli jest to zakres jakby od przejrzystości do kryjącego koloru.
Zegarek ogólnie jest limitowany do 50 sztuk, a pani Ewie zajmuje chyba 14 dni przygotowanie jednej tarczy. Polega to na tym, że pani Ewa bierze sobie pędzelek, znaczy tak, bierze najpierw tą emalię, bo emalia jest w takich, można powiedzieć, kryształkach jakby. To jest mielone na proszek, później z jakimś tam płynem mieszane. No i z tego powstają kolory, te różne kryształki są mieszane tak, żeby powstawał kolor, czyli najpierw sam proces dobierania tego koloru. Podejrzewam, że już pani Ewa to ma wszystko obcykane, no ale jest tak, że te kryształki, one są mielone i łączone ze sobą tak, żeby powstał konkretny kolor.
Może troszeczkę też techniki, w sensie jak faktycznie dla mnie było szokiem, jak faktycznie odbywa się proces wypalania takiej tarczy. Jak pani Ewa mi w pewnym momencie powiedziała, najpierw ma taką bryłkę, którą będziecie mogli Państwo sobie obejrzeć. Ją trzeba skruszyć do postaci takiej jakby mąki. Dopiero później, kiedy mamy taki proszek, możemy zmieszać go z pewnym płynem i poprzez jakby malowanie pod mikroskopem możemy nałożyć konkretny kolor, a następnie wypalić. I tak w nieskończoność, <laughs> można mówić w skrócie. Także jest to proces bardzo, bardzo wymagający, dlatego też niewiele firm może sobie pozwolić na zegarki wykonane właśnie w technice emalierskiej.
No i pani Ewa bierze pędzelek, smaruje tą przestrzeń milimetrową albo półmilimetrową warstwą, wsadza do pieca, w którym jest wygrzewana ta emalia, wyciąga i kolejny raz, i kolejny raz. I tak przez 14 dni pani Ewa wypełnia właśnie taką tarczę, żeby ona miała taką kolorystykę, co też powoduje, że niekoniecznie każdy zegarek będzie taki sam, one będą bardzo przybliżone. No, pani Ewa jest fachowcem, także to będą bardzo przybliżone wszystko kolorystycznie kwestie, no ale mogą być pewne takie różnice, co powoduje, że tak jak naprawdę jak limitacja jest do 50 sztuk, to każdy zegarek może być odrobinkę inny. No, ogólnie zegarek robi wrażenie, bo jak tak się słuchało, jak ona właśnie tam mówiła o tym całym, jak to jest zrobione, gdzie, co tu się znajduje, skąd i tak dalej. I potem pojawiła się cena, bo cena tego zegarka to 21 tysięcy, tam z jakimś haczykiem. To na początku to tak do mnie, 21 tysięcy za damski zegarek, no sporo. Ale dopiero później, ponieważ później jeszcze była rozmowa, właśnie Szymon Hołownia przeprowadzał właśnie taką rozmowę z Olą i z właścicielem, jak to wyglądało, jak wyglądał proces, jak tam wszystko to wyglądało. I potem tak sobie już siedzieliśmy, była zwykła kolacja, no i wtedy rozmawialiśmy przy tym stoliku właśnie z resztą gości. I tak właśnie wtedy do mnie dotarło, że tak naprawdę jedna kwestia to jest to, że my na przykład idziemy do sklepu, patrzymy, ten zegarek kosztuje 21 tysięcy. No i to jest dużo. I tak już ciężko jest komuś później wytłumaczyć, dlaczego ten zegarek kosztuje 21 tysięcy. Przecież to jest zegarek, on cyka i tamten cyka. I wydaje mi się, że na przykładzie tego jednego zegarka jest to najłatwiejsza sprawa do wytłumaczenia. Teraz słyszeliście, co ja wszystko mówiłem o tarczy, o tym wszystkim.
To teraz sobie tak pomyślcie, że jedno to są materiały, czyli złoto na lumę, złoto na tarczę, sama emalia, która do końca nie wiem, czy ona jest droga, ale no są sobie te materiały. Do tego dochodzi na przykład pani Ewa. Pani Ewa no, nie robi tego charytatywnie, że firma Polpora się zgłosiła do pani Ewy i pani Ewo, czy zrobi nam pani 50 tarcz? Pani Ewa mówi, a za ile? No za nic. No nie, to się tak nie odbywa. Pani Ewa jest znana na całym świecie emalierką i robi naprawdę tarcze dla wielu firm, które no, też zegarkowych jak najbardziej. I pani Ewa też ma jakieś swoje wynagrodzenie. Będąc światowej sławy emalierką, no na pewno nie jest to 200 zł. Także pani Ewa też kosztuje, tak jakby czas, praca pani Ewy kosztuje, żeby jeszcze to zrobić wyśmienicie i naprawdę za każdym razem tak samo. Do tego dochodzi właśnie czas, bo przecież 14 dni na jedną tarczę. No dobra, dochodzą jeszcze właśnie mechanizm, zdobienia mechanizmu, sam proces całego projektowania tego. No, wydaje mi, no jeszcze artysta, który tam wyrzeźbi w tej płytce właśnie te wszystkie kształty. No, jakby nie było, to kosztuje. A jeszcze firma Polpora musi na tym zarobić. Także wydaje mi się, że naprawdę to jest przykład właśnie tego, jak łatwo wytłumaczyć koszt produkcji takiego zegarka, ponieważ wszystko kosztuje. Wszystko naprawdę kosztuje, a tutaj mamy właśnie jeszcze te metale szlachetne, te diamenty. No to jest naprawdę coś fajnego. No i ogólnie cały event był bardzo przyjemny, ponieważ no tam no, czuło się trochę tak taki fancy vibe, nie wiem, czy wam to ten, w sensie, że tak, no ale to chyba samo miejsce, ponieważ no, wszyscy tam byli bardzo mili, sympatyczni, to nikt nie miał zadartego nosa do góry, ale chyba przez samo miejsce, które takie było, no dosyć poważne, no Belvedere jakby nie było w Łazienkach, nie? To jest taka bardzo wykwintna restauracja. To też właśnie też całe to przedsięwzięcie, całe to spotkanie było też takie troszeczkę fancy. Jedzenie było magnifique i było wino. Z racji, że Polpora pochodzi z Zielonej Góry, to przywieźli ze sobą właśnie wina. I naprawdę białe wino, które tam było serwowane, było niesamowite. Naprawdę. Gratuluję doboru win, ponieważ białe było mistrzem świata. Nie pijam czerwonego, to też tak średnio mogę się wypowiedzieć na temat czerwonego, ale białe było super. Naprawdę. Gratuluję. No i co? No i tam posiedziałem sobie, pogadałem. Wymieniliśmy się nikami na Instagramie. Zresztą influencerskich gości. No i co, gdzieś tak koło 10 się po prostu już tam pożegnałem, podziękowałem za zaproszenie. No i pewnie pojawi się na kanale właśnie Szafirowe Szkiełko jeszcze nie raz jakiś zegarek od Polpory, ponieważ do tej pory prowadziłem rozmowę z Polporą a propos tego, żeby mi przesłali jakiś zegarek, ale tam były jakieś kwestie, coś nie mogliśmy się dogadać a propos umowy wypożyczenia i tak dalej. No ale teraz właśnie wychodząc jeszcze zagadałem do Oli i tak się pytam, czy może właśnie dzięki temu spotkaniu uda nam się jakoś tak, żebyście mi przesłali jakieś te zegarki, bo uważam, że no, macie bardzo fajne zegarki, także taka recenzja na moim kanale to was nic nie kosztuje, mnie nic nie kosztuje, byście mi przesłali, ja bym miał content, wy byście mieli reklamę. On mówi, no, ale to w czym problem? Ja mówię, no nie wiem, coś z jakąś umową wypożyczenia. A przecież my mamy standard. No i pewnie jak zwykle po prostu kwestia gdzieś niedogadania się, jakiejś tam, no tak to jest, jak się nie rozmawia twarzą w twarz, tylko właśnie przez maile. Także wydaje mi się, że teraz będzie już wszystko cacy, jeśli chodzi o wypożyczanie zegarki od Polpory. Także tak, no. No i to by było na tyle. Powiem szczerze, że naprawdę ja się bardzo cieszę, że zostałem zaproszony, ponieważ to tak podbiło troszeczkę moje morale, bo jakby nie patrzeć, ja tam byłem na Sejkoholikach i tak dalej, ale właśnie, że jak się pojawiają takie eventy, to że zaczynam być dostrzegany. No i to jest takie dla takiego kanału, który ma no, prawie 4000 subskrybentów, to są takie wiatr w skrzydła, że kurczę, coś się zaczyna dziać, nie? Że dobra, ludzie co, no, przychodzą i w ogóle i tak dalej, także subskrypcje rosną, ale nie ma takiego tego boomu, żeby to tak wystrzeliło, nie? No i nagle zaproszenie od Polpory na takie spotkanko, także to tak poczułem się troszeczkę wyjątkowo, także serdecznie dziękuję jeszcze raz Polporze za zaproszenie. Pozdrawiam panią Olę. Olę? Chyba przeszliśmy na ty. Olu, pozdrawiam. No i co? No i dziękuję wam za poświęcony czas. Mam nadzieję, że wam się podobał ten materiał. I widzimy się w następną niedzielę. Już będzie w następną niedzielę, już będzie recenzja zegarka. Spoko. Naprawdę. Obiecuję. Prawie obiecuję. Obiecuję. Tak. Dobrze. Dziękuję wam serdecznie. Życzę wam udanego tygodnia. Bądźcie pozdrowieni. Daszbur.